Witam w pakerni na kanale Stolarskie Triki z Ameryki, czyli American Woodworking Tricks. I dzisiaj będzie też odcinek w liście o pakowaniu i ostatnio nawet po nowym roku, bo jest po nowym roku i ludzie mają postanowienia noworoczne i ktoś mnie pytał, taki 55-latek, ile on ma razy w tygodniu grupę ćwiczyć, dlatego że jak on był tam nastolatkiem w szkole średniej, to mówi, że dźwigał trochę ciężary i pakował i że robił grupę 2 razy w tygodniu. Także <clears throat> słuchajcie, nawet przy współczesnej wiedzy, nawet młodzi ludzie nie potrzebują robić częściej niż co 7 dni grupę mięśniową i niektórzy robią taki system split i że one się tam nakładają, ale to jest tam głównie trójboiści i przy innych, po prostu na wyższym poziomie, a tak dla siebie, żeby pamiętać, to jedna grupa mięśniowa raz w tygodniu to jest po kokardę, nie zabijać się, dlatego że z doświadczenia wiem po sobie, że to, co było ciężką rozgrzewką dla 20-latka, to dla 60-latka często bywa całym treningiem i już jest pozakwaszany i go wszystko boli, dlatego że w każdym wieku są inne ograniczenia, inny metabolizm, inna regeneracja i trening siłowy to jest tak jak ciężka fizyczna praca i nie można się zabijać, także ja uważam, że jak ktoś ma już tam 45-50 lat i więcej, to minimum 3 serie, ale najlepiej to jest tak 6 do 8 serii na daną grupę mięśniową raz w tygodniu. I to tyle. Jak to połączyć? Albo grupy współpracujące, albo współpracujące, ale przeciwstawne. Czasami mogą być przeciwstawne, ale nie współpracujące. I niektórzy robią na przykład klatę z plecami, tryceps z bicepsem, Ja osobiście uznaję taki system, że wszyscy w poniedziałek robią klatę. Więc jak wy ustalicie sobie, że w poniedziałek robicie klatę, będziecie czekać na sprzęt i będzie to po prostu strata duża czasu. Dlatego ja osobiście najcięższym dla mnie treningiem był trening na plecy i zaczynałem od podciągania, często z fajero. Podciągałem się nieraz nawet z fajero 40 kg u pasa. I żeby mieć to już z głowy, to robiłem plecy pierwsze, podciąganie robiłem pierwsze i do tego podciągania potem szły wiosłowanie albo podciąganie sztangi jednym końcem na maszynie, nawet taką maszynę tu mam. Nie wiem, jak to widać, tu jest właśnie maszyna do podciągania sztangi końcem i ona jest świetna, bo po prostu można, jak się chwyci tu szeroko, to na tył barku, tu na plecy i tu na najszerszy, na grubość jego. Jest to po prostu no, klasyczna maszyna z każdej siłowni obecnie w Ameryce, znana od lat 80. Tu mówiłem Wam, mam maszynę Schmidta. Sztanga Schmidta jest tu, ale poniżej mam zwykły gryf na nie wiem, jak to światło będzie. Zmieniam po prostu sobie ustawienia na ciągi, przykładam tak bardzo nisko. Tu jest wyciąg, tu jest szubienica, o której był odcinek. Ona pracuje świetnie nadal. Tu mam kolejną sztangę, zestaw sztangielek. Tu oczywiście sprzęt grający, ale tu mam ławkę do pakowania z drewna, sprzęciory i tam z tyłu fajery. No i to tyle. Bardzo jest to dobre ćwiczenie i bardzo lubię tą maszynę. Ale może być też wiosłowanie w opadzie, to wszystko jedno. Po prostu 2, 3 na maksa ćwiczenia na dużą grupę mięśniową, 2 ćwiczenia na małą grupę mięśniową i Mówię, całe życie robiłem taki, wszyscy moi zawodnicy, którzy startowali mistrzami byli, robili w ten sposób, że plecy były z trycepsem, klata była z bicepsem, dlatego że jeżeli zrobimy klatę z trycepsem, to ten tryceps nie będzie przeorany dobrze, dlatego że on pracuje przy wyciskaniu i będzie to po prostu niewskazane dla rozwoju bicepsu, jeżeli będziecie, dla rozwoju tricepsu, jeżeli będziecie go katować w ten sam dzień co klatę. Także klatę z bicepsem, plecy z tricepsem, barki oddzielnie, dlatego że to są trzy aktony. Dobrze jest zacząć od aktonu tylnego, czyli na wyciągu dolnym od dołu rączki i jedziemy w ten sposób, na wyciągu dolnym, łańcuchy albo linki po prostu w tą stronę. Pięknie idzie tylny akton i pamiętam, jak w latach 80., 90. mówiło się, że klato się nie wygrywa zawodów, wygrywa się zawodów tylnym barkiem i łydką, dlatego że to wszyscy mieli najbardziej zaniedbane, dlatego ja osobiście zalecałem, żeby barki zacząć od aktonu tylnego. Potem jakieś przynajmniej dwa ćwiczenia na każdy akton, ale tam nie więcej jak 3 serie, żeby się nie zaorać. Jak ktoś ma 60 lat, to po jednym ćwiczeniu na każdy akton mu wystarczy, aby tylko to mógł zrobić, bo bóle barków w tym wieku częste są i bóle barków, kolan i nie można z tym za wiele zawalczyć. Czyli tak, plecy z trycepsem, klatę z bicepsem, barki w środę oddzielnie, w czwartek oddzielnie, samą nogę, tył, przód, czyli przysiady podstawowe. Wszystkie maszyny to jest jako tylko dodatek. Najskuteczniejszym, najlepszym, najszybszym ćwiczeniem na rozwój masy mięśniowej i ukształtowania masy mięśniowej jest po prostu zwykły przysiad ze sztangą na plecach. Ja wiem, że maszyny są wygodne, <laughs> wiem, ale sam mam Schmidta prowadnicę, a nie robię na Schmidta prowadnicy, tylko mam przy Schmidta prowadnicy sztangę i robię przysiady tak. Także dużym błędem jest zaniedbywanie nóg albo wręcz nierobienie nóg. I pamiętam takich gości z mojej siłowni, bo wiele lat prowadziłem własną siłownię i przychodziło kilku takich ludzi, którzy wyciskali więcej na klatę dużo, niż jak zmusiłem ich, żeby zrobili jakieś tam przysiady, bo po prostu wyglądali jak z kreskówki i jak nie robi się nogi, to jest pół Pół ciała masy mięśniowej nie jest przerobiona, czyli ogólnie ten metabolizm jest dużo mniejszy i potem wam i ręka, i bark, i klata, wszystko idzie wam gorzej, dlatego że nie jest tajemnicą, to jest dobrze przebadane, że trening siłowy podnosi poziom hormonów anabolicznych i hormonów wzrostu. I jak pół ciała nie pracuje i nie powoduje wam wzrostu tego hormonu, to odpowiedzcie sobie sami, czy to jest dobrze. Także ja uważam, że to jest bardzo duży błąd, jeżeli ktoś może, a w ogóle nie ćwiczy nóg, albo ćwiczy tak po łebkach, tylko na sztukę, jak to się mówi. To jest nie bardzo. No i jak starsze osoby, to zalecam jeden dzień zrobić sobie oddzielnie, jeżeli można zrobić to z plecami. Grzbiet, ciągi jakieś, albo na maszynie rzymskiej ławce. A jak nie, to mówię, jak ktoś jest emerytem i ma dużo wolnego czasu, to po co ma się zabijać w jeden dzień, robić nogę, czyli przysiady na przód, na dwugłowy wszystkie i łydkę do tego. Zrobić sobie tylko nogę, a łydkę i grzbiet zrobić sobie innego dnia i wtedy macie 4 dni w tygodniu rozplanowany trening i jest po prostu gitara. Mam tu kamerę ustawioną, także <clears throat> muszę lecieć teraz, ale pewnie któregoś dnia jeszcze Wam coś tam opowiem na inny odcinek, a na razie to tyle.